Cześć Michałku.
Co tam słychać, moja droga?
Jakoś leci, co nie?
Coś chyba dzisiaj wstałaś lewą nogą, co?
Dlaczego tak uważasz?
No zawsze jakaś milsza byłaś.
Nie no, chyba ci się wydaje.
No dobrze, mój błąd.
No także tego.
No weź, od kiedy ty tak piszesz?
No zawsze tak pisałam.
Ech, chyba sobie nie pogadamy.
Pogadamy, powiedz mi, co dzisiaj robiłeś.
A wiesz co, grałem sobie i w sumie tyle.
No jak to, same nudy.
W sumie to poznałem kogoś.
Robi się trochę ciekawiej.
No spoko ziomka.
Dodaj go tutaj.
Ale dlaczego chcesz, żebym go dodał?
No po prostu.
No skoro sprawi ci to radość, to jasne.
Siema Michu, co to za laska?
Tak się składa, że to moja dziewczyna.
O cześć, miło mi cię poznać.
Och hejka, masz bardzo ładnego skina, jak masz na imię?
Możesz na mnie mówić Miki.
Bardzo fajnie, a ile masz lat?
Tak się składa, że od dzisiaj mam 18 lat.
Ale fajowo, ja mam 16.
Ja jakby co mam 17 lat, ale w grudniu też będę już pełnoletni.
To co robimy, chłopaki?
Właśnie nie wiem, Miki, może zaproponuj coś?
Słuchajcie, może pokażemy nasze twarze, a potem w coś pogramy?
No dla mnie super, poznamy się lepiej.
Ale czad, jestem jak najbardziej chętna.
To ja zacznę.
No urocze jak zawsze.
Nie no stary, nie spodziewałem się, klasa sama w sobie. Jesteś przepiękna.
Na serio tak uważasz?
Tak, uważam tak, jesteś bardzo śliczna.
Stary, uważaj sobie, przypominam ci, że to moja dziewczyna.
Ale to miłe, Miki, nikt mi tak nie mówi.
Przecież ja tak mówię.
No ale wiesz, ty to co innego.
Jak to ja to co innego?
No od ciebie takie coś słyszę na co dzień.
To niby źle?
Nie no dobrze, ale może trochę z tym przesadzasz.
No co ty mówisz?
Dobra, nieważne.
Ale niekomfortowo się zrobiło.
No to chodź, porozmawiamy sami, żebyś się tak nie czuł.
Ale jak to?
No dobra, jestem chętny.
W końcu jesteśmy sami.
No a o co dokładnie chodzi?
Ostatnio strasznie mnie denerwuje Michał.
Dlaczego tak mówisz?
No słuchaj, ciągle chce mnie koło siebie, w ogóle nie daje mi spokoju.
A nie na tym polega związek?
No ale nie podoba mi się to już.
Aha, no rozumiem.
No i mam propozycję dla ciebie.
No słucham, bardzo ciekawy jestem.
A bardziej to prezent można powiedzieć.
No dawaj, dawaj, ja czekam.
Chcesz zostać moim chłopakiem?
O Jezu, nie spodziewałem się tego.
To jaka jest twoja decyzja?
A co z Michałem?
No jak to co, czas z nim zerwać.
No dobra, możemy spróbować.
Wracajmy do niego.
Ale chcesz mu to już powiedzieć?
Jeszcze nie wiem, zobaczymy.
No i o czym sobie gadaliście?
O głupotkach.
Jak to o głupotkach?
No normalnie.
Jak możesz tak mówić?
Ale o co ci chodzi?
No. Ania cię zdradziła.
Jak to?
To nie tak, Michałku.
No ze mną.
O nie, jak mogliście mi to zrobić?
Daj mi się wytłumaczyć.
Nie ma opcji, będziemy się bić.
Jak to bić?
Wyzywam cię na walkę 1 na 1 w Bedwars.
Ale daj mi powiedzieć.
No co, pewnie masz całe gacie ze strachu, co?
Dobrze, to zróbmy tak, że kto wygra będzie moim chłopakiem.
Chyba śmieszna jesteś, z nami koniec.
Stary, ja to zrobiłem specjalnie.
Jak to specjalnie?
Chciałem ją tobie wydać.
Ale jak to?
No przecież powiedziałem ci o tym.
No w sumie racja.
Ale jak to?
Żadnych ale, wyrzucam cię stąd.
Pamiętaj stary, ziomale ponad lale.
Święte słowa szefie, gramy w coś.
Jasne.
Jak macie ciekawe pomysły na historyjki, piszcie w komentarzu. Jak chcecie, żeby wasze imię znalazło się w historyjce, również zapraszam do komentowania. Jeżeli film się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę.